Sposób nie podzielić się z Państwem moim osobistym przeżyciem. 2 lata temu, późnym wieczorem, dostałem telefon, że z samego rana będę mógł wejść do kaplicy prywatnej prezydenta Lecha Kaczyńskiego na ostatnie spotkanie z nim, po to, żeby się z nim pożegnać. Dzwonię więc późnym wieczorem do pani Urszuli Pieńkowskiej, tej, która zapewne tutaj dzisiaj robiła kwiaty do tego kościoła na tą uroczystość, i proszę ją o piękny bukiet biało-czerwonych róż, przewiniętych białą, czerwoną wstęgą dla polskiego prezydenta. Powiedziała, że zrobi wszystko, żeby na rano te kwiaty były gotowe. I te kwiaty z Pułtuska pojechały do Pałacu Prezydenckiego, gdzie osobiście w pustej kaplicy złożyłem je na trumnie Lecha Kaczyńskiego. I patrząc na ten pomnik, przypomniałem sobie, że na tą piękną rosyjską trumnę, w której leżał polski prezydent, patrzyła Matka Boża Katyńska, bowiem po lewej stronie tej kaplicy wisi jej obraz. Bądźmy dumni, my pułtuszczanie, że ta Matka Boża jest z nami teraz tutaj, że możemy ten pomnik dzisiaj uroczyście odsłonić. Dziękuję.
Kiedy słuchałem pięknego programu patriotycznego przed mszą świętą i tych tekstów Norwida i pieśni słowa od nienawiści i pogardy broń nas, broń nas, Panie, przypomniałem się mszę za ojczyznę, które w czasie stanu wojennego, jeszcze będąc wikariuszem na Sielsku, organizowaliśmy. Jakie dziwne czasy. Po tylu latach znowu te same teksty o braku wolności, o fałszu, o zafałszowaniu prawdy, jak aktualne. Idąc na mszę świętą, rozmawialiśmy z księdzem, że warto by wrócić do odprawiania mszy świętej za ojczyznę co miesiąc, tak jak dawniej, tak jak w stanie wojennym, bo jeszcze nie wszystko jest zakończone. Widzimy, wspomniał tu już przedmówca mój o tej kampanii przeciw Kościołowi, która od kilku miesięcy jest w środkach społecznego przekazu polskojęzycznych, bo nie wiem czy polskich.
W kazaniu na rezurekcję mówiłem, że z Kościołem walczyli zawsze wrogowie ojczyzny. Car, który likwidował zakony, Hitler w czasie okupacji niemieckiej co trzeci ksiądz nie przeżył wojny. Stalin. Ale Kościół się zawsze odradzał. W czasie wojny mamy świętych Maksymilian Kolbe, biskup Kozol i cała plejada świętych błogosławionych, którzy oddali życie w czasie wojny. W czasie PRL-u ksiądz Popiełuszko, wielki prymas Polski i wielki Polak Jan Paweł II. I o Kościół się nie boję, bo Kościół przetrwa. Pan Bóg powiedział, Chrystus po zmartwychwstaniu do Piotra: na tej opoce zbuduję Kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Ale boję się za ojczyznę. Bo jeżeli dzisiaj rozpętuje się wojnę przeciw Kościołowi, to chodzi o naród, że coś będzie się działo z Polską. Jest taka książka, tytuł tłumaczy dużo. Kościół do katakumb, Polska do likwidacji. O Kościół się nie boję, bo Chrystus zagwarantował mu przetrwanie aż do końca świata. Ojczyznę się boję.